Poszło.
Miejscowość Próżniki to jest mniej więcej 100 km na południe od Tarnopola na Podolu, ale tutaj również doszło do rzezi wołyńskiej. W 1945 roku w Środę Popielcową bandyci zamordowali ponad 100 osób <clears throat> z wsi, która istniała tutaj od 400 lat. Wspominamy w tych dniach ofiary rzezi wołyńskiej. Mówimy, że to jest około 100 tysięcy osób, a może więcej. Wspominamy też sprawców, których celem było wbicie takiego klina między narody polskie i ukraińskie, by nigdy więcej nie mogły żyć ze sobą w pokoju. Dziś wiemy, że to życie w pokoju jest dla nas bardzo ważne, dla Polaków i dla Ukraińców, współpraca, ale jej podstawą, fundamentem może być tylko prawda. Mogą być tylko czyny, a nie słowa. I takiego właśnie czynu tutaj dokonują polscy archeolodzy, którzy poszukują kilkudziesięciu, stu kilkudziesięciu ofiar rzezi wołyńskiej. Będzie im wyprawiony chrześcijański pogrzeb, stanie pomnik. I wszystko to jest początkiem, w moim przekonaniu, prawdziwego pojednania pomiędzy oboma narodami. Z Próżników na Podolu Aleksander Wierzejski, Telewizja Republika.